Dzień dobry. Syn kolegował się, chodził z takim chłopcem, oni mieszkali koło nas, się w sumie tylko spotykali się tylko na ulicy, dlatego że ten chłopiec miał dwa wielkie psy. I tam nikt nie podchodził, nikt się nawet z tym chłopcem nie kolegował. I oni się tylko spotykali na ulicy i szli do szkoły i razem wracali ze szkoły i na tej ulicy się rozstawali. Któregoś dnia wracali ze szkoły, no i mój syn, jak to normalnie zawsze to było, jeden szedł w swoją stronę, drugi w swoją stronę. Chłopiec, matka nie zamknęła tych dwóch dużych psów. Chłopiec otworzył bramkę i w tym momencie te psy na niego skoczyły i wybiegły i napadły na Kacpra. Ten chłopiec tylko zdążył krzyknąć do Kacpra: Kacper, uważaj. Ludzie odciągali te psy. W tym samym momencie ci właściciele tych psów i ci ludzie, którzy tam byli, wzięli, odciągnęli po jakimś tam czasie te psy, wzięli Kacpra do domu i dopiero jak wszystko już się uspokoiło i dopiero przynieśli mi Kacpra. My chodziliśmy i szukaliśmy go, bo nie wiedzieliśmy, co się stało. Bo to zaraz koło mojego domu się stało. Jakiś, no nie wiem jak to określić, 20 metrów koło domu, po prostu za moim domem to było. Tak, ja zobaczyłam syna, to byłam w szoku i zaczęłam krzyczeć, dlaczego nie ma jeszcze policji ani karetki. No to ten Anglik, który niósł mi syna na rękach, dzwonił po policję i po karetkę. I w tym samym czasie, w jakieś tam może 5 minut przyjechała policja, przyjechała karetka, przyjechali ludzie. Wszystko wszędzie jest zgłoszone i dostaliśmy również pismo z sądu, że sprawa niby do sądu trafiła. Ale nie ma żadnego rezultatu, jest cisza. Anglicy się z nas śmieją, mojego syna prześladują w szkole, każą mu, tak powiem brzydko, wypierdalać do Polski. Do mnie tak samo ta rodzina powiedziała, że mamy wypad robić stąd. Oni nam żadnych pieniędzy nie zapłacą, dlatego że my nie jesteśmy u siebie. Również to zgłaszaliśmy policji.